Razem z ekipą Twoje meble kropka p l jesteśmy na targach Warsaw Home. Zapraszam na relację z tego wydarzenia. Oglądajcie! Teraz jesteśmy na stoisku firmy Misti, którą już niedługo będziemy mieć w swojej ofercie. Na stoisku tej marki mamy wiele kolorów mebli, mamy bordo, mamy szarości, mamy róż, także sporo się dzieje. Zobaczcie, jaka ciekawa ekspozycja. Meble marki Paget również znajdziecie w naszym sklepie, dlatego teraz koniecznie musimy sprawdzić, co dla nas przygotowali. Coś dla wielbicieli nietypowych sof, czyli sofa z drewnianymi podłokietnikami, a tam zobaczycie jeszcze krzesła na kółkach. Jeśli szukacie okrągłego łóżka, to tutaj znajdziecie nie tylko je, ale również okrągłe fotele i okrągły stolik tapicerowany. Bardzo ciekawy sposób na prezentację wszystkich dostępnych wybarwień drewna.
Meble marki Pushman również znajdziecie na naszej stronie, dlatego teraz sprawdzimy, co przygotowali dla nas podczas tych targów. Bardzo ciekawe i wygodne meble modułowe. A tutaj zdecydowanie coś dla fanów stylu glamour. Jest przepych, jest złoto, jest bogato. Marmur, kamień, welwety, miłe materiały. Beżowe, jasne wnętrza. Ja osobiście bardzo takie lubię. Szeroką ofertę stolików we wszystkich stylach, krzeseł tapicerowanych, foteli czy małych sof znajdziecie oczywiście na naszej stronie. W ofercie marki Custom Form znajdziecie nie tylko fotele czy sofy, ale również stoliki, biurka i krzesła. Targi w Warszawie to pierwsze targi, które odwiedziliśmy z naszą kamerą po naprawdę dużej przerwie. Mamy nadzieję, że już niedługo widzimy się na kolejnym wydarzeniu, a gdybyście szukali nowości i trendów, które pokazaliśmy Wam w tym odcinku, znajdziecie je oczywiście na naszej stronie twoje meble kropka p l. Do zobaczenia!